Witamy w nowym roku szkolnym. Dla niektórych jest to pierwszy rok nauki, dlatego podczas uroczystego rozpoczęcia roku pan dyrektor Piotr Taczak szczególnie gorąco powitał wszystkich uczniów klas pierwszych rozpoczynających przygodę ze szkołą.
Miejcie odwagę marzyć dalej. Pamiętajcie, iż macie obok siebie wielu sojuszników.
Wierzymy, że dla wszystkich nadchodzący rok będzie obfitował w ciekawe doświadczenia, wzbogaci naszą wiedzę i umiejętności, przysporzy serdecznych przyjaciół. Uczniom i nauczycielom i rodzicom życzymy samych dni pełnych uśmiechu. Przedstawienie Krawiec Niteczka z rozmachem otworzył piąty sezon internetowego teatru Telewizji Polskiej dla szkół.
Zostawcie go i żałujcie, że nie poznaliście się na nim. Może źle szyje ubrania, ale ukrywa w sobie skarb.
Cieszymy się, że kolejny raz uczniowie naszej szkoły będą mieli możliwość obejrzenia w ciągu najbliższych miesięcy kilkunastu spektakli internetowych. Przypomnijmy, że ideą Telewizji Polskiej jest dotarcie z kulturą i sztuką do młodej widowni przy wykorzystaniu ogólnodostępnego internetu. W tym roku po raz pierwszy przyłączyliśmy się do akcji Narodowego Czytania zainicjowanej przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Celem tej akcji była popularyzacja czytelnictwa i zwrócenie uwagi na bogactwo polskiej literatury. Tym razem do wspólnego czytania wybrano dzieła Henryka Sienkiewicza. W naszej szkole gimnazjaliści odczytali fragment Potopu, natomiast uczniowie klas czwartych i szóstych utwór Sachem. Podczas przerw rozbrzmiewały dźwięki muzyki z filmów Ogniem i Mieczem oraz Pana Wołodyjowskiego. Przypomnijmy, że kulminacją akcji było publiczne czytanie trylogii w warszawskim Ogrodzie Saskim z udziałem prezydenta Bronisława Komorowskiego i znanych polskich aktorów.
Przejazd bryczką, skoki na trampolinie, koło szczęścia, rzutki. To tylko niektóre atrakcje, jakie spotkały w sobotnie przedpołudnie uczniów z klasy pierwszej A i pierwszej B.
Pierwszaki spotkały się w Zbrudzewie w Gajówce. Tutaj zażywały świeżego powietrza i radosnej zabawy pod okiem animatorów i pań wychowawczyń. Dzięki wspólnym zajęciom dzieci poznawały się wzajemnie, nabierały odwagi i wiary w siebie. Oprócz zabaw ruchowych i sprawnościowych najmłodsi uczniowie obejrzeli mini zoo, a na koniec uraczyli się kiełbaskami z grilla. W środę 24 września pierwszoklasiści udali się do Śremu na spotkanie z policjantami w ramach akcji Bezpieczna droga do szkoły. Spotkanie z najmłodszymi uczestnikami ruchu drogowego podzielone było na dwie części. Najpierw dzieci dowiadywały się od mundurowych, jak powinien zachowywać się pieszy w ruchu drogowym. Dopełnieniem tej części spotkania było przejście przez jezdnię, w czasie kiedy ruchem kieruje policjant drogówki. Podczas drugiej części spotkania pierwszaki wzięły udział w wesołej zabawie z sierżantem Pyrkiem, maskotką wielkopolskiej policji. Podczas spotkania wszystkie dzieci otrzymały elementy odblaskowe. Pod koniec września uczniowie klasy drugiej A udali się z wizytą do Śremskiego Ośrodka Ratownictwa. Drugoklasiści mieli możliwość zapoznania się z wyposażeniem karetek pogotowia. Obejrzeli też salę resuscytacyjną i zabiegową. W pierwszej sali każdy mógł sprawdzić swój puls i zawartość tlenu w krwi. W sali zabiegowej dowiedzieli się, jak muszą być ubrani lekarze i sami mogli tego doświadczyć, otrzymując jednorazowe czepki i maseczki. Przy okazji uczniowie wzięli udział w konkursie wiedzy prozdrowotnej, a w nagrodę otrzymali zdrowe owoce. Drugoklasiści obejrzeli również salę EKG, gdzie każde dziecko mogło usłyszeć i zobaczyć pracę swojego serca. Wizyta zakończyła się na izbie przyjęć oddziału dziecięcego. Uczniowie wraz z opiekunami byli zachwyceni wycieczką i serdecznie dziękują wszystkim, którzy przyczynili się do jej organizacji.
29 września starsi uczniowie klas od 4 do 6 świętowali Dzień Chłopca na dyskotece zorganizowanej przez samorząd szkolny. Wspólną zabawę umilił konkurs na najlepszego tancerza oraz wybory mistera szkoły. Misterem został Jakub Siejek, a najlepszymi tancerzami tego popołudnia okazali się Paweł Józefowicz, Maciej Kamiński, Krystian Pilc i Mikołaj Targosz. Wszyscy nagrodzeni zostali okazałymi medalami.
30 września Dzień Chłopca świętowaliśmy już od samego rana. Uczniowie wszystkich klas szkoły podstawowej spotkali się na krótkim apelu, podczas którego pani dyrektor złożyła życzenia wszystkim chłopcom.
Tym wszystkim chłopakom i tym największym u nas w szkole, tak? Czyli panom nauczycielom i panom, którzy pracują w obsłudze, i tym wszystkim średnim gimnazjalistom, i tym jeszcze trochę młodszym, czyli z klas 4-6, i tym całkiem najmłodszym z młodszych klas. Wszystkim bez wyjątku tak samo gorące życzenia składają wszystkie panie, wszystkie kobiety szkolne i też od tych najmniejszych do największych.
Później dziewczęta odśpiewały gromkie 100 lat. Nie zabrakło oczywiście zespołu tanecznego. Na koniec nagrodzono chłopaków, którzy podczas szkolnej dyskoteki zdobyli tytuł mistera szkoły. Tytuł otrzymał Jakub Siejek z klasy 5B. Dużo głosów zebrali też Tomasz Mulkowski oraz Łukasz Kaczmarek z klasy 5A. Tego dnia wszyscy chłopcy zostali obdarowani uśmiechniętymi odznakami. Z tej samej okazji bawiła się prawie setka dzieci z klas od 1 do 3. Na dzieci czekały konkurencje sportowe, śmieszne konkursy i oczywiście taniec. Oprócz rozgrywek sprawnościowych takich jak tor przeszkód, rzut piłeczką do celu, chłopcy współzawodniczyli w najbardziej pomysłowym zawiązaniu krawatu i dokładnym pomalowaniu paznokci dziewczynom. Śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dającym energię na cały dzień. Wiedzą o tym szóstoklasiści, którzy podczas godziny wychowawczej przypomnieli sobie zasady racjonalnego odżywiania i zdrowego trybu życia. Wiedzę teoretyczną uzupełniła część praktyczna. Wspólne przygotowanie i spożycie zdrowego śniadanka. Na początku października uczniowie klasy czwartej i szóstej pojechali na wycieczkę do Poznania. Najpierw odwiedzili Rogalowe Muzeum Poznania. Tutaj podczas zajęć promowano poznańską kulturę i tradycję z jej charakterystycznymi elementami: rogalem marcińskim, gwarą poznańską i koziołkami na wieży ratusza. Kolejnym punktem wycieczki był rezerwat archeologiczny z ekspozycją unikatowych reliktów sprzed 1000 lat. Do Nochowa wszyscy wrócili pełni wrażeń i zaopatrzeni w pyszne marcińskie rogale.
W czwartek, 9 października odbyła się uroczystość pasowania na ucznia.
W tym roku była to wyjątkowo liczna grupa, bo licząca aż 56 dzieci. Jak powiedziała pani dyrektor Anna Wolarczyk, pierwszy raz od niepamiętnych czasów do ślubowania przystąpiły dwie klasy pierwsze.
Dzisiaj ten najważniejszy dzień w waszym życiu, dzień pasowania. Mam nadzieję, że będziecie go pamiętali na długo, a to, że zasłużyliście sobie już na to, aby stać się pełnoprawnymi uczniami, aby dostać szkolne legitymacje, aby z dumą mówić, że jesteście uczniami Zespołu Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Nochowie imienia hrabiego Władysława Zamoyskiego, to już wszystko dzisiaj będzie dla was, bo dziś dokonamy tej oficjalnej części pasowania was.
Pierwszaki rozpoczęły swój program artystyczny od poloneza. Później pojawiły się wiersze i piosenki. Po części artystycznej nastąpiła część oficjalna, czyli uroczyste ślubowanie. Każdy pierwszoklasista otrzymał pamiątkowy dyplom i legitymację szkolną. Były też upominki od rodziców oraz starszych kolegów i koleżanek. Pierwszakom życzymy wielu sukcesów i bardzo dobrych wyników w nauce. W piątek 10 października odbyła się uroczystość z okazji Święta Edukacji Narodowej. Podczas apelu zaprezentowali się zarówno najmłodsi, jak i najstarsi uczniowie naszego zespołu. Nie zabrakło życzeń, podziękowań i gratulacji. Dzień ten był okazją, aby przeprowadzić chrzest pierwszoklasistów w gimnazjum. Uczniowie musieli zaliczyć test wiedzy i zmierzyć się z kilkoma konkurencjami z przymrużeniem oka. Nowi gimnazjaliści zdali egzamin i stali się pełnoprawnymi członkami naszej społeczności szkolnej.
Sumiennie chodzić do szkoły. Starszym kolegom nosić toboły. Nigdy nie pchać się w stołówce. Zawsze przegrywać z wami w siatkówce. Nie okupować łazienek. Nie zaczepiać starszych koleżanek. Nie zrywać się z lekcji.
Turniej piłki nożnej chłopców rozegrany 18 września na boisku Orlika w Śremie rozpoczął 16. Igrzyska Szkół Wiejskich. Przybyli chłopcy ze wszystkich szkół wiejskich. Rozgrywki odbywały się systemem każdy z każdym. Reprezentanci naszej szkoły, przegrywając tylko jeden mecz, zajęli pierwsze miejsce.
W dziewiątym biegu na orientację w Łęknie naszą szkołę reprezentowała liczna grupa uczniów dzięki Międzyszkolnemu Ośrodkowi Sportowemu w Śremie, który zorganizował wyjazd. W sumie biegało ponad 80 ekip ze szkół powiatu śremskiego, średzkiego oraz poznańskiego. W kategorii szkół podstawowych bieg wygrali nasi uczniowie Jan Abram z 4A i Marcin Ratajczak z 4A. Za nimi na drugiej pozycji przybiegli Stanisław Szczepaniak z 5B i Krystian Pilc z 5A. Gimnazjalistki Agata Jędrzejczak z 3A i Karolina Piasecka z 1A zajęły trzecie i czwarte miejsce. Wszyscy uczestnicy biegu otrzymali pamiątki, a najlepsi dyplomy, puchary i nagrody. Najmłodszym uczestnikom dziewiątych biegów na orientację był Jan Abram, jeden ze zwycięzców biegu, i to on odebrał z rąk organizatorów nagrodę specjalną. 30 września odbyły się Mistrzostwa Powiatu w biegach sztafetowych szkół podstawowych i gimnazjum. Uczniowie podstawówki biegali sztafetę 10 razy 800 metrów. Po zaciętym początku i ciekawej rywalizacji nasza reprezentacja ostatecznie zajęła dobre trzecie miejsce. Gimnazjalistki miały do pokonania 10 razy 1000 metrów i zajęły czwarte miejsce. W sobotę 4 października uczniowie naszej szkoły wzięli udział w 29. biegach imienia Dezyderego Chłapowskiego w Turwi. Najlepiej wypadli najmłodsi. Jakub Nawrocki z klasy drugiej A zajął trzecie miejsce. W kategorii dziewcząt klas piątych i szóstych Martyna Nawrocka była piąta. Julia Józefowicz przybiegła siódma, a Katarzyna Konieczna dziewiąta. Wśród gimnazjalistów wygrała Karolina Piasecka. Podwójnym zwycięstwem uczniów naszej szkoły zakończyły się pierwsze zawody w ramach Igrzysk Młodzieży Wiejskiej Szkół Gimnazjalnych. Zarówno dziewczęta, jak i chłopcy, po dwie osoby z każdego rocznika, wygrali rywalizację gimnazjalistów w trójboju. Każdy miał do pokonania bieg na 60 metrów, skok w dal i pchnięcie kulą. W ogólnej klasyfikacji dziewczyny zdobyły w sumie 133 punkty, a chłopcy 125 punktów. To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia.